Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem lwa. Moi kochani, cieszę się bardzo, że mogę Wam przedstawić moje czytanie, mogę Wam przekazać to, co moje karty mają Wam do powiedzenia i oczywiście jestem ciekawa, tak samo jak Wy, jakie tendencje Was oczekują na ten nadchodzący miesiąc. I pierwsza karta to jest Wasz temat w czerwcu. Czwórka buław. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Świat. Wasza świadomość. Czwórka monet. Wasza podświadomość. Śmierć. To, co było. Trójka mieczy. To, co będzie. Dziewiątka kielichów. Wasza energia. Dziesiątka mieczy, energia zewnętrzna, szóstka monet. Obawy lub nadzieje, diabeł i karta na przyszłość na te kilka miesięcy, król monet. Kochani, nie przestraszcie się tymi dwoma kartami, tym diabełkiem i tą śmiercią, bo to nie są wcale złe karty i czasami właśnie pokazują coś pozytywnego. Człowiek e, wychodzi niekiedy właśnie z takich e, blokad, które siedzą w nas. E, czasami pokazują te karty również, że trzeba jakąś decyzję podjąć, że trzeba coś w swoim życiu zmienić. Nie trzeba się tak strasznie przejmować i bać się czegoś. Gdy mamy obawy i nadzieję, mogę sobie wyobrazić, że ta karta właśnie będzie waszymi obawami przed tym, że coś wam może się złego stać, a to właściwie z realnością, rzeczywistością, tak powiem, rzeczywistością chyba lepsze słowo, nie ma nic tutaj wspólnego. Kochani, wrócimy do waszego tematu. Czwórka buław. To jest świetna karta, bo karta pokazująca, że w tym miesiącu będzie jakiś powód do zabawy, do imprezowania. Być może będziecie gdzieś zaproszeni na jakąś fajną imprezę, która będzie dla Was również ważną imprezą. Być może będziecie mogli się tam zaprezentować, pokazać, być może przez tą imprezę czy te spotkanie towarzyskie em, nawiążecie nowe znajomości, bo tutaj mamy świat, świetną kartę mm, tutaj pomagającą właśnie Wam w tym miesiącu, a świat mówi o nowych możliwościach, o tym, że świat stoi przed Wami otworem i powinniście czerpać jak najwięcej to, tego dobrego, co życie Wam ze sobą niesie i być może właśnie przez jakieś spotkania towarzyskie, przez jakieś imprezy, gdzieś być może będziecie zaproszeni.
Tam poznacie kogoś, kto właśnie będzie dla Was bardzo pozytywny. Mogę tak tutaj to widzieć. Mogę również widzieć, że sami będziecie organizować jakąś imprezę, która dla Was będzie ważna, przez którą też będziecie mogli jakieś kontakty nowe nawiązywać, może właśnie jakieś pomysły przyjdą w rozmowach z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo pozytywnie tutaj na ten miesiąc już się zapowiada. Karta czwórki buław, co muszę tutaj jeszcze zaznaczyć, to jest również karta często pokazująca właśnie w czytaniach, że dwoje ludzi na przykład staje na ślubnym kobiercu, łączy się ze sobą. Także tutaj możemy również widzieć powód do radości, powód do świętowania z tego, dlatego, bo um, być może właśnie ze swoim partnerem, partnerką coś stworzycie, coś takiego mocniejszego, być może za, zamieszkacie razem, nie musi być od razu ślub, ale um, coś takiego mocniejszego, tak? Także będzie w każdym razie jakiś powód tutaj do świętowania, który z Wami będzie bardzo związany, z Wami, z Wami osobiście, tak? Także um, jeżeli nawiążecie tutaj jakieś nowe znajomości, jakieś e, kontakty, to trzymajcie to mocno, bo to może Wam naprawdę w przyszłości pomóc. Zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze karty dopowiedzą. Piątka mieczy, kapłanka i, i eremit, czyli pustelnik. Um, I tutaj widać, że Wy się przejmowaliście. Być może w tym miesiącu też będzie taki jeszcze moment, czy takiej fazy, że będziecie się przejmować, bo tutaj mamy dziesiątkę również mieczy, w przeszłości trójkę mieczy, czyli coś było, było coś, było jakieś zdarzenie, jakaś sytuacja, która dla Was nie była zbytnio komfortowa, taka pomyślna, nie dała Wam szczęścia. No i się tutaj troszeczkę przejmowaliście, jak to dalej pójdzie, jak to się potoczy, jak to się ułoży w przyszłości. I tak mogę tutaj również widzieć, że się zamknęliście troszeczkę w takim schemacie. Tutaj ta czwórka się również pokazała monet, że jesteście gotowi do ryzyka, ale tylko do pewnego stopnia, tak? Nie chcecie zbyt wiele się angażować w coś tutaj, co hmm, być może w co być może trzeba by było się więcej zaangażować, ale tutaj będziecie dmuchać na zimne, bo oczywiście jakieś przeżycia były, będziecie sprawdzać grunt, czy wchodzić w to, czy nie wchodzić i jak daleko mogę w to wejść. I, i tutaj mogę sobie też wyobrazić, tutaj ta dziesiątka monet, mieczy się pokazała, że będziecie troszeczkę tą sytuacją tacy przytłoczeni, bo będzie coś, um, co wam będzie tą głowę łamać, tak? Będziecie się zastanawiać, jak daleko mogę pójść, czy ryzykować tutaj, czy nie ryzykować, bo w przeszłości tutaj były jakieś niezbyt e, dobre przeżycia, niezbyt komfortowe przeżycia dla Was. No i troszeczkę to tak Was siedzi i boicie się tego, że to znowu może się powtórzyć. Macie tutaj diabełka, także boicie się tego, że ktoś może Wami manipulować, Was wykorzystać, być może ktoś nie będzie do Was szczery, tego się boicie tutaj, boicie się również tego, że ktoś może się pokazać z innej strony, z takiej lepszej strony właśnie, um, może Was, um, jak to powiedzieć, nie zmuszać, ale e, uwodzić, uwodzić, tak, swoim wdziękiem, swoim um, takimi pięknymi słowami, um, może Wam coś obiecywać i Wy się boicie tego, że nie będziecie mogli tego człowieka rozgryźć, że nie będziecie mogli tutaj tego człowieka naprawdę przejrzeć, zobaczyć, czy to jest prawda, czy nie, tak? Tutaj ten diabełek to pokazuje, że się bardzo tego boicie, ale wydaje mi się, że powoli, powoli będziecie wychodzić ze swoich obaw, właśnie z tej blokady, tego złamanego serca. Tutaj również te schematy, w których w tej chwili się poruszacie, będą troszeczkę się przesuwać, będą bardziej takie elastyczne, będziecie bardziej wychodzić z siebie małymi krokami, ale powoli, powoli. Także tutaj mogę widzieć, że nastąpi w waszym życiu przemiana. Dajcie sobie szansę. Tutaj samotność też będzie odgrywała dużą rolę dla Was w tym miesiącu. Takie momenty samotności, powiem tak, tylko takie momenty by, pobycia z sobą po to, żeby nad pewnymi kwestiami w Waszym życiu się zastanowić. Tak? Tutaj mamy również kapłankę, e, czyli zastanowić się, do czego to wszystko prowadzi, jakie moje życie będzie, jakie było do tej pory, ile mogę zaufać ludziom, ile mogę zaufać życiu. Tutaj będziecie sobie na pewno odpowiadać na pewne pytania, będziecie szukać również odpowiedzi na właśnie na takie pytania i powoli, powoli będziecie wchodzić w coś nowego, co dla Was będzie takim przyjaznym etapem w waszym życiu. Mogę tutaj to tak widzieć. Będziecie, tak jak powiedziałam, wychodzić z siebie, te schematy przesuwać, większe robić, tak, te granice, jakie sobie w przyszłości postawiliście, będziecie troszeczkę przesuwać, także powoli, powoli coś tutaj zacznie się dziać i w, w, w podświadomości macie tą śmierć, wiecie bardzo do, dobrze, że musicie coś w waszym życiu zmienić, że coś musi się skończyć, co wam już nie pasuje, co wam nie sprzyja, być może do pewnego czasu to było wam potrzebne, sprzyjało, pomagało, ale w tej chwili to już nie zdaje egzaminu. Macie czarodzieja, czyli liczycie na to, że życie wam pomoże, liczycie się również z konfliktami z innymi ludźmi, że oczywiście jeżeli się podejmuje decyzję, to może to wypalić albo i nie, jacyś ludzie mogą również na drodze stanąć, jak to w życiu bywa, tak? Ale to ryzyko dla Was tutaj, um, chcecie to ryzyko podjąć, chociaż troszeczkę, tak? Ja nie mówię tutaj pełne ryzyko, bo tutaj jest ta czwórka monet, która właśnie nie pokazuje tego ryzyka, że człowiek nie chce ryzykować, ale takimi małymi, małymi krokami będziecie szli do przodu i tutaj widać również tą transformację, czyli umiarkowanie, świetna karta właśnie, która mówi uważaj na wszystko, co w życiu robisz, żebyś nie za dużo, nie za mało włożył, czy włożyła w jakąś tam sytuację, czy w jakiegoś człowieka. Sprawdzaj, zastanów się najpierw, tak, jak rozegrasz tą sytuację, nie rób niczego pochopnie. Także umiarkowanie to jest karta bardzo mądra, już to słowo mówi umiarkowanie. E, mówi nam, abyśmy w życiu e, tak pasująco, mądrze dozowali e, te składniki życia, że tak powiem. Tak, dla mnie to ta karta zawsze się kojarzy z pieczeniem ciasta. Jeżeli czegoś za dużo damy, to nam nie wyjdzie, <laughs> albo za mało damy, to nam nie wyjdzie, tak? I możemy przedobrzyć, albo możemy w ogóle e, nic nie, nie wyjdzie, tak? Nic nie wyjdzie. Możemy w ogóle zatracić tutaj tą, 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 to, to ciasto, które chcemy upiec. Tutaj, upiec tutaj mam oczywiście na myśli takie, taki, takie ciasto życia, taki tort życia, tak? Żeby wyszedł Wam jak najlepiej, ale do tego to trzeba dać też dużo siły i tych odpowiednich składników, czasu poświęcić i no co ja Wam tutaj będę tłumaczyć, wiecie o co chodzi, <laughs> kochani. Wasza energia, mówiłam już Wam, dziesiątka mieczy, no troszeczkę czujecie się tacy tą sytuacją tutaj przygnieceni, może boicie się właśnie tego, że podejmę jakąś złą decyzję, ale ja wiem, że ja chcę do przodu, ja wiem, że coś tutaj dla mnie się kręci, są jakieś możliwości i ja muszę je w tej chwili korzystać z tych możliwości, muszę je wykorzystać, bo to jest dla mnie duża szansa na przyszłość. No i te, tą szansę tutaj widać, energia zewnętrzna, szóstka monet, świetna karta pokazująca dawanie i branie, dawanie i branie, dwie ręce, które sobie pomagają. I to jest też taka karta umiarkowania, też można powiedzieć. Tak też wiąże się tutaj z tym właśnie, co chcecie. I tutaj jest ktoś na zewnątrz, kto właśnie będzie sprawiedliwie do Was podchodził, kto będzie chciał się z Wami dzielić sprawiedliwie, kto będzie chciał Wam również pomagać. Macie gwiazdę, gwiazda, świetna karta spełnienia marzeń, życzeń. Ja nie mówię tutaj o takich dużych marzeniach. My musimy się często w życiu, w takim codziennym życiu skoncentrować na tych małych marzeniach, na tych małych planach, na tym, co, co, na tym, co sprawia, że nasze życie jest takie fajniejsze, optymistyczne. My, nie, my, my zbyt wiele patrzymy na te duże takie rzeczy, tak? A zbyt mało się koncentrujemy na tym, co nas otacza i co jest ważne i aby z tego się cieszyć. I tutaj właśnie ta gwiazda nam pokazuje też spełnienie tych małych życzeń, tak? W, w, w ciągu dnia, w ciągu e, tygodnia, w tym miesiącu, e, czy nawet w przyszłości. Dzięki dobrym kontaktom z innymi ludźmi. Tutaj te kontakty bardzo e, dobrze widać, dziesiątka kielichów, ósemka też znowu równowaga, siła. Ta równowaga tutaj dla Was jest bardzo ważna również w tym miesiącu. E, tutaj mamy tą, tą umiarkowanie, szóstkę monet, tutaj mamy właśnie tą, tą ósemkę, czyli tą siłę. Dlaczego mamy siłę? Siłę mamy wtedy, jeżeli mamy taką równowagę wewnętrzną, to mamy siłę do myślenia, do działania, do realizowania naszych marzeń i, i patrzenia tak pozytywnie, tak, do, do, w przyszłość, w przyszłość. Um, I, i równowaga to oczywiście to, ta równowaga, no równowaga, ta siła, siła to jest karta tej siły, właśnie pokazuje również, że, że my musimy się też koncentrować właśnie na tych małych takich drobnostkach w ciągu dnia. Wstajemy rano, patrzymy, słońce świeci, o fajny będzie dzień, tak? Nawet jak coś się stanie takiego, że coś tam nam um, nie wyjdzie, to ręką machnąć i do przodu, bo, um, bo tak szczerze mówiąc, życie nie jest bajką. My często bujamy gdzieś w obłokach i zawsze jesteśmy kilka kroków do przodu, zawsze gdzieś tam w naszych myślach jesteśmy w przyszłości, a my powinniśmy być tutaj, teraz, w teraźniejszości i dostrzegać to, co mamy, tych ludzi, których mamy, uśmiechać się do siebie, Powiedzieć sobie jakiś komplement, tak, jeden drugiemu, żeby to życie było takie fajniejsze. Doceniać się wzajemnie i nie patrzeć zbyt wiele w przyszłość, bo my nie widzimy tego, co my mamy wokół siebie, a mamy bardzo dużo, mamy świetnych ludzi, no tutaj tych ludzi widać oczywiście, tak, bo ktoś tutaj będzie dla Was sprzyjał. Um, czy to będzie w pracy ktoś, być może szef, być może firma, być może um, jakiś układ pojawi się z jakimś innym człowiekiem, a być może to jest ktoś, kogo już znacie, być może was, wasz partner. W każdym razie musicie zauważyć, że tam na zewnątrz jest coś bardzo pozytywnego lub ktoś bardzo pozytywny do Was i dajcie temu szansę. Dajcie sobie szansę i temu człowiekowi szansę, abyście mogli z tym człowiekiem coś dobrego zbudować, bo tutaj macie świetne karty, dziewiątka kielichów i król monet, karty na przyszłość, powód do radości, będziecie cieszyć się, no tutaj widać to świętowanie, będzie jakiś powód do radości, do świętowania, będziecie się dobrze czuć wśród tych ludzi, których będziecie mieli wokół siebie, którzy być może już są w waszym życiu, na pewno w dużej części, i będziecie się czuli tacy spełnieni. Król monet, no chyba dalej już nie można, wyżej nie można, czyli będziecie czuli również taką satysfakcję, że mi się coś udało, że ja mogę troszeczkę odpocząć, mogę spojrzeć z góry na to, co się dzieje na dole, niech tam inni sobie <laughs> robią tak, co chcą, a ja osiągnęłam czy osiągnąłem swój cel. Ale tego nie zrobicie bez tej sytuacji lub tych ludzi tutaj, tak? Ci ludzie będą Wam bardzo pomocni. Tutaj macie szóstkę buław, świetna karta pokazująca zwycięstwo, trójka monet, taka typowa karta pracy. I tutaj ta karta też pokazuje tych pozytywnych ludzi, tak? Których tutaj macie i z tymi ludźmi będziecie coś tworzyć. Musicie sobie ludzi dopasowywać w życiu do siebie, aby coś osiągnąć, bo życie, bo, bo ludzie mogą Was albo zniszczyć, albo wzbogacić. A tutaj widać, że ci ludzie będą Was wzbogacać, czyli będą Wam pod, podpowiadać być może, jak do pewnej sytuacji podejść, będą Wam pomocni, będą z Wami współpracować, że tak powiem, na Wasz sukces, ale być może ci ludzie z tego też będą mieli na pewno jakąś tam, jakiś tam kawałek również dla siebie. Także tutaj ta współpraca z tymi, z ludźmi ogólnie i pod każdym względem. Ja muszę, ja nie mogę tutaj powiedzieć, czy to będzie praca, ja nie widzę tego tutaj, ale widzę, że będą jacyś pozytywni ludzie w Waszym życiu, którzy będą Wam sprzyjać i będą pomagać. Tak jak powiedziałam, to jest taka typowa karta pracy, być może w pracy Wam się coś uda właśnie osiągnąć i w końcu Poczujecie się jak ten król tych monet, tak? Ale to może być również w życiu prywatnym. W każdym razie tutaj widać, że w tym miesiącu będziecie otaczani pozytywnymi ludźmi, którzy pozwolą Wam również zapomnieć o tym, co tutaj było, o tych troskach, o tym złamanym sercu, o tym przygnieceniu i pozwolą Wam również wyjść z tego schematu, który sobie zbudowaliście i ciężko Wam było wyjść, baliście się tutaj, tak, że coś może Wam się nie powieść, że ktoś może Was oszukać czy Wami manipulować. A tutaj widać, że w końcu wyjdziecie z siebie, tak? Ten schemat, który sobie e, zbudowaliście, troszeczkę będzie taki bardziej elastyczny, będziecie małymi, małymi krokami rozszerzać swoje pole możliwości e, i będziecie się cieszyć, będziecie również zauważeni. Królowa Buław to jest bardzo pozytywna energia, tu jest dużo ognia, tu jest dużo właśnie takiej namiętności i chęci do życia, cieszenia się. I tutaj widać, ta czwórka buław pokazuje to cieszenie, tak? Będzie jakiś powód do tego, żeby świętować. Dziesiątka kielichów, dziewiątka kielichów się pokazała, czyli również jakiś powód do radości, do świętowania. I, i na końcu będziecie zauważalni również, tak? Mogę tutaj to widzieć, jeśli Królowa Buław i Król Monet. E, będziecie zauważeni przez innych i poczujecie się w swoim elemencie, że tak powiem, tak? No bo jakby nie było, jesteście lwem, a lew jest e, elementem ognia i Królowa Buław, no to jest wasza, wasz element, tak? Będziecie w swoim elemencie, tak mogę tutaj to widzieć. I tak ogólnie podsumowując to czytanie, mogę powiedzieć, że ten miesiąc na pewno nie dla wszystkich, ale dla niektórych z Was będzie na pewno bardzo pozytywnym miesiącem. Tak jak powiedziałam, będziecie troszeczkę się rozszerzać na jakieś inne możliwości, coś innego będzie Wam w życiu, będziecie mieli to, to szczęście, powiem tak, że coś się przed Wami otworzy, będziecie mogli z tego korzystać i przede wszystkim ci odpowiedni ludzie będą. I na to musicie zwrócić uwagę w tym miesiącu. Zobaczyć, kto Wam służy, a kto nie. Z kim będziecie mogli coś zbudować i kto Was doprowadzi do tego sukcesu, tak? A kto, a kogo zostawić na boku, bo tu się, się czegoś boicie, tak? Że ktoś może Was tutaj, tak jak powiedziałam, manipulować Wami lub troszeczkę Was bałamucić, że tak powiem, tak? Także tutaj wydaje mi się, że w tym miesiącu będziecie naprawdę podejmować mądre decyzje. Wolno, ale trafnie i będziecie zwracać uwagę właśnie na to umiarkowanie, na tą równowagę e, i dawać szansę, dawać szansę sobie i innym, żeby osiągnąć coś. A tutaj macie, kochani, tego króla monet, który tak siedzi na tym swoim pięknym tronie. Siedzi sobie tutaj właśnie na tym pięknym tronie z taką satysfakcją i odpoczywa i patrzy z góry na innych. Także życzę Wam, kochani, abyście też w tym miesiącu mogli tak z góry na innych popatrzeć i troszeczkę sami odpocząć i się poczuć w swoim żywiole. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, kochajcie się, pomagajcie sobie i do zobaczenia.